Witam w dniu czwartym wożenia piasku na Starachowice. Właśnie podjechałem dopiero pod załadunek. Był problem oczywiście z odpaleniem, ale spokojnie, od razu będziemy tam za pierwszym czy za drugim kursem czy coś, to tam się zajedzie do Intercarsu, bo jest obok. Weźmie się jakiś akumulator. I kurczę, tarczki, tak samo, tarczki sobie muszę dokupić do tachografu. I żaróweczki, kurczę, bo żaróweczki tutaj na te moje światła z przodu, na te gylle, bo tam wsadziłem 24 V, a powinno być 12, no bo przełożyłem sobie zasilanie na 12 V, a żarówki mi zostały 24, także one tam tylko się żarzą, nie? Nie świecą taką swoją mocą, ile powinien, to no wiadomo, no. Mały prąd i tyle. Także żaróweczki to i to. No także cóż, no. A co, ile tam mamy ton? Oczywiście patrzcie, jak teraz zrzucę, bo mam ręczny, co nie? Zrzucę z ręcznego. O. Myślałem, że trochę się zmniejszy, bo jednak ręczny trochę trzyma i tak ta waga też tak nie jest taka oczywista. Dobra, lecę, zaraz tutaj załaduję mnie i będziemy cisnąć na Starachowice. Kolejny dzień, kolejne wożenie piasku. Lecimy.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than Us. You search but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Siemanko, lecimy właśnie sobie z pierwszego kursa. Jak widzieliście, sypanie było prawie że pod wiatą. No i tak to wygląda ta cała robota. Tutaj nie pada śnieg, w Starachowicach pada, tak miejscami już zaczyna sypać. Także no jak widzicie, roztopy, śniegi, roztopy, śniegi i tak, że jak można powiedzieć, w kółko. I co roztop, to wozimy piasek. Bo oczywiście wczoraj był taki mróz, że miało się z celem wożenie, bo było minus 15. Ten piach to musielibyśmy chyba kuć przy rozładunku, żeby wszystko spadło. Trzeba byłoby pewnie kuć wszystko. I nawet na plusie mamy jeden teraz, także ciśniemy po następnego. Zobaczymy, ile dzisiaj kursów zrobię, może też 3. Bez podniety jest sól. Zresztą jak tam, nie wiem jakim tam kątem to nagrałem, ale jest sól na razie. Także będziemy wozić. Mam na balkonie wiadereczko z solą. Tylko będę musiał sobie to wiaderko sobie schować, bo kurczę, nie schowałem sobie. Miałem resztkę w wiaderku i woda się dostała, no i zamarzła sól. Musiałem wywalić to. Jedziemy z lampkami włączonymi. A jak? Normalnie. Musicie pamiętać, żeby być na bieżąco. Teraz nawiążę do tematu, bo jak ktoś oglądał podsumowanie roku i podziękowania, to widział, że mówiłem, że będę chciał sobie zmienić te z tyłu obrysówki. A jak nie i oglądałeś, to kliknij tutaj w prawy górny róg i masz odniesienie do właśnie tematu. Teraz o czym mówię. I teraz powiem wam, że denerwowało mnie to, bo z tyłu ta obrysówka, nie dość, że popełniłem błąd przy zamawianiu tych gylli na tył, po prostu w innym rozmiarze zamówiłem, mój błąd. Domówiłem sobie po prostu takiej samej długości jak z przodu, czyli 195 mm na dwie sztuki, no i tam się jeszcze nie doczekała zmiana, ale tu już doczekała się zmiana właśnie tej obrysóweczki. Oczywiście musiałem poprawić elektrykę, bo trochę dałem ciała, jak tam wszystko robiłem. To było takie na szybko, szybko, żeby było, tylko żeby było zamontowane, a nie po prostu nie przełożyłem się.
No i nie przełożyłem się, no i słuchajcie, musiałem wywalić tego całego gylla, musiałem poprawić kable, polutować na nowo i tak dalej. Wszystko tam elegancko poizolować. Stała się chyba woda, czy po prostu coś się utleniło tam i pękł przewód i musiałem na nowo. Bo ja bym tego wszystkiego nie robił, może bym to odwlekł w czasie, ale przez to, że mi gdzieś tam pękł przewód i powoli on sobie tam pękał, gdzieś tam się utleniał, żarzyła się, na początku się żarzyła obrysówka. Po prostu tam świeciła, raz nie świeciła, raz świeciła, tak żarzyła się i tak było dziwnie. Później zaczęła się dyskoteka z całą lampą, czyli jak obrysówka tam migała, czy coś takiego jakby masy gdzieś brakowało, to i lampa migała z tyłu, nie? Na samochodzie. I to tak mnie, mówię, nie, tak nie może być. No i w pewnym momencie świeciło się, ani obrysówka, ani lampa się w ogóle nie świeciła już. Mi się wydaje, wtedy już było wiadomo, że kabel pewnie już pękł całkiem. Żeby być na bieżąco, musicie kliknąć w ten czerwony przycisk z dzwoneczkiem włączonym. A jeśli nie jesteście na moim Instagramie, nie obserwujecie, tak to musicie wbić na niego i zostawić followa. Często dodaję relacje. Gdzieś jeżdżę BM-ką albo gdzieś jadę powiedzmy Scanią właśnie na jakiś załadunek, coś takiego, to tam dodaję relacje, coś ciekawego jest zawsze. Pamiętajcie o ocenie, o komentarzu. Po prostu dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć u mnie na kanale. Jedź za tą Jariską, ty! Bobka, ja tu mam o, boksuję Mikołaj. Mogę z krzyżówki ruszyć. Muszę sobie coś tutaj zamontować, nie wiem, jakąś pineskę wbić czy coś, bo wyjeżdżają mi dokumenty stąd, kurde, i to mnie denerwuje. Pierdolona. O, jaki Starley! Luks! Paka drewniana jeszcze. Zajebista. Luksusowy Instagram. Jak tam Instagram? Instagramy tam pykają non stop. Jest elegancko. Zakończyliśmy z moim ziomkiem nagrywać już taki klip o BMC. Ten klip będzie miał tak max 2 minuty około. No jestem ciekaw, jak to wyjdzie całość, ale na pewno będzie na moim kanale, zobaczycie. No ciekawe, czy wam się spodoba. Będę chciał coś takiego podobnego zrobić właśnie ze Scanią, takie intro. I no naprawdę, no jestem ciekaw, zarąbiście, bo żeśmy to nagrywali chyba 2 dni. Oczywiście nie tak pod rząd, tylko tam w odstępie jakimś, bo brakowało nam właśnie ujęcia takiego fajnego zjazdu jeszcze, a nie mieliśmy, że tak powiem, warunków do tego, ale udało się, także powiedzmy, że jakiś tak tydzień, może dwa, żeby to tak dopieścić, żeby to było fajnie, to fajnie to w ogóle było sklejone i wjedzie na kanał. Taki filmik to powinno się w lato robić, jak jest ciepło, jak jest samochód czysty. Ja to rozumiem, jak najbardziej i spokojnie też taki filmik wjedzie z lata, po prostu to będzie taki winter edition, a to następne będzie summer, nie? Już na letnich oponach, osiemnastkach i to też będzie fajnie wyglądać, także na spokojnie, spokojnie będzie wszystko. Jedzie Budro. Ośka. Łośka, łośka. Jechał jakiś ziomeczek A4 białą, także jeśli oglądasz, to cię pozdrawiam, bo właśnie mi migał. Migałeś mi długimi, także siemano. Jedź tym Audi, no. 1.9 TDI, zajebisty silnik. Zajebiście, na wysyp. Operator popieprza sobie i zobaczcie, ile jest soli. Że zaraz będzie widać coś tam. Jak widać, nie za fajnie. Także proszę tu przywozić tę sól codziennie, kurde, żebym miał robotę. Dwójeczka, pamiętajcie. Dwójeczka, jak wam zgrzyta wstek, dwójeczka i wstek. I wchodzi jak masło. To jest odniesienie do jednego kolegi, który tutaj pisał mi w komentarzu, także dzięki ci bardzo za tą radę. Od razu lepiej wchodzi w stek. Maestro mówi stop i stajemy. I teraz jedyneczka i je. Taki manewr, jak komuś się nie chce wyjść z samochodu i ręcznie żeby walnąć. To jest taki patent, nie? Odjedziemy sobie koledze, niech sobie hałduje. Ośka, jak wiadomo, jak już się ośka zacznie, o, mam kontrolkę, że ośka idzie do góry, to sobie wajchę biorę na neutral. Co to się taki ruch zrobił, no? Halko, halko. Ja pitole. Kurde. Ten mercem wyjechał, a ja co? Dobra, jedziemy. I lecimy po trzeciego. No zobaczymy, czy to będzie już, że tak powiem, końcowy kursik. Zobaczymy. Do zimowego utrzymania dróg robimy tu. U tego ziomka. Spoko gość jest. Także jakby ktoś chciał, pamiętajcie, można pisać do mnie w komentarzu, czy na mailem. Macie w opisie, jeśli ktoś chce sobie przerobić na pojazd specjalnie do zimowego utrzymania dróg. Ciągnik siodłowy, wywrotkę, o jakąś ośkę, nie ma problemu. Możemy zrobić. Ostatnio robiliśmy czteroośkę Mercedesa. Jakiś gość chyba z Radomia. Z Radomia był, czy co? Co tam? Jestem mały, ale wariat.
Ale kibel, co tu się dzieje? Proszę państwa, co tu się stanęło? V8 580. No to ten to się nie zastanawia w górki, mi się wydaje. Mogę zaryzykować stwierdzenie, że nie ma takiej ładnej chyba Scanii w Świętokrzyskim 380, tak mi się wydaje. Mogę zaryzykować. A co to, co mi tam, nie? Ja uważam, że jest najładniejsza. Świętokrzyskiem, nie Świętokrzyskim, Świętokrzyskiem. Przepraszam. Skręcamy sobie w prawo. Dobra, lecimy po następnego. Widzimy się na piaskowni. Nara. Załadunek z kabiny. Opada ośka. Już. A ile mamy? To chyba jakaś dosypka będzie. 20 ton teraz pokazuje, ale ja zaraz ośka opadnie. Zaraz ośka opadnie i będzie git. No, także 23 mamy teraz. Sypnie jeszcze ze 4 tony. Będzie gitara. Będzie? Dobra, jadę majstro. No i cóż, załadowany. Lecimy na wagę. Tara. I lecimy z trzecim kursikiem, także no jak widzicie, kółka, kółka, non stop kółka. Na kółko wychodzi jakieś 60 km. Coś koło półtorej godziny. Przy takim tempie na kółko schodzi. Siomeczki chyba z solą przyjechali. Nie wiem, majstro idzie mi powiedzieć. Akurat jak wjechałem, to za mną dwie patelnie wjechały. No, z solą przyjechali. Akcja! Panowie mają BI rejestrację, czyli Białystok chyba. Mam operatora dzisiaj przy tym kursie.
Miało jeszcze?
Jeszcze jedno auto i koniec.
Jeszcze te dwa i koniec, tak?
Znaczy no, ja i jeszcze ojciec przyjedzie i koniec już, na dzisiaj.
Dobra.
No, niech tamten pojedzie do przodu, a ja sobie wyjadę na spokojnie. No, także soli, jak możecie zobaczyć w lusterku, nie ma. Nie wiem, nie widzicie, nie widać pewnie soli.
Nie, coś tam jest. Dobrze.
Bo jak ja wyjadę teraz?
No bez kitu.
Ale komuś śmierdzą hamulce. Ło. A 500 to jest czym się odepchać.
Aha.
<laughs> To mało miejsca. Ziomeczek. Pusto, dobra, gitara. Wyjadę, żeby oni tutaj mieli miejsce. Trzeba powiedzieć ojcu, żeby nie wjeżdżał na razie, bo... Dobra, ja zaraz wracam, bo muszę iść szybko kwita podpisać. Akurat taka sytuacja się zdarzyła, że jak widzieliście, od razu za mną przyjechali z solą dwa auta. Będą na pewno jakieś kursy. O, jedzie ojciec, powiem mu, że ten... Poczekaj tam, bo na wysypie, bo tam dwa auta przyjechały z solą, to tam jest ciasno.
I fajnie, to jutro będzie robota. No to fajnie, że jest sól, to jutro będziemy mieli jazdę cały dzień.
No akurat ja wjechałem i za mną dwa auta przyjechały, no.
Dobra, stanę na przystanku i poczekam, nie będę się tam wbijał. No.
O cóż, zawijam na bazę. O, mamy panią na przejściu.
Kurde, bobka!
<laughs> Idź, Bobka, cześć!
Boże, się spojrzała!
Widziałem! <laughs>
O matko,
Aż stanęła na tym, za przejściem.
no, przestraszyła się!
O, zagwizdałem na nią. Także takim oto akcentem kończymy odcinek. Pamiętajcie, że zasubskrybować kanał. Wciśnięty szary przycisk musi być z dzwoneczkiem. A jak nie obserwujecie mojego Instagrama, wbijajcie. Relacje dodaję, gdzie jadę, coś się dzieje zawsze na relacjach. Trzymajcie się, nara.